Maga Celeste, terapeuta holistyczny, doradca życiowy, Agnieszka Malczewska-Błaszczyk. No, powiem Wam, że do tego nagrania długo nie mogło dojść, bo cały czas coś, więc to ciekawe, co ja dzisiaj powiem takiego ważnego i w ogóle o co w tym chodzi. No ale dobrze, nasza seria od pełni do nowiu, od nowiu do pełni. No i w tym momencie mamy w ogóle bardzo mocny, specyficzny czas. Miałam zrobić Wam osobny w zasadzie odcinek dotyczący Samhain, Wszystkich Świętych, Dnia Zadusznych i tego wszystkiego, co teraz się będzie działo. Ale tutaj mieliśmy z panem Lernacińskim i z panem Mariuszem takie nagranie, że tak powiem, z panami magistrami, inżynierami. Takie nagranie właśnie dotyczące duchów, bardzo konkretne, bardzo mocne. Polecam Wam to dla takich po prostu, mogłabym powiedzieć, dla Waszego lepszego życia. To jeszcze będę do tego nawiązywać, ale to może zrozumiecie dlaczego, o co chodzi z tymi, że tak powiem, z tym lepszym życiem. Okej, ja już od razu pozdrawiam wszystkie osoby na czacie. Cieszę się, że jesteście. Tam odniosę się później jeszcze na końcu, bo jesteśmy na żywo, ale tak na żywo, na żywo. Także tam jest takie nagranie jeszcze, tam są na playlistach z panem Lernacińskim i tam jest właśnie playlista Sławomir Lernaciński. Zresztą tam macie wiele innych ciekawych, mocnych tematów, które myślę, że tak warto po prostu wiedzieć, znać, orientować się, żeby, jak to się mówi, nie dać się zwieść i to wieloaspektowo. Patrząc no, na całokształt tego wszystkiego, co się dzieje wokół Was. No i również teraz takie dwa mocne odcinki o duchach, ale to wszystko co... I druga zakładka, tam jest jeszcze duchy, to też możecie sobie więcej pooglądać. Tylko że tu na szczęście tutaj już nie jest tam na żywo tak jak tu, tylko jest troszeczkę tam w innej formie, ale zawsze jest na playliście. No to dobrze, słuchajcie, nów 1 listopad, godzina 13:48, mocne wpływy Marsa i Plutona. No i właśnie, nawiążę Wam teraz do tego nowiu, do tego, co jeszcze jest do przerobienia. Potem sobie wyciągniemy mudry, a potem podam Wam bardzo szczegółowy plan działania w ogóle dotyczący tego czasu, pracy z rodem i to wszystko, do czego możecie te dni wykorzystać. Bo teraz zaczyna się właśnie Samhain. Dzisiaj jest 31 październik, to jest oficjalne, jak to się mówi, Helloween i tak tam już nie będę wchodzić głębiej, bo myśmy tam też nawiązywali tutaj właśnie na nagraniu tam o tych duchach do tego tematu, już tak logistycznie o co z tym chodzi. Także mamy dzisiaj zarówno święto słowiańskie, stare słowiańskie, Święto celtyckie, no i w zasadzie, no bo jeszcze dodajmy, że słowiańskie to jeszcze te dziady nasze, mickiewiczowskie. No i właśnie, i jeszcze w ogóle tak, jeszcze raz mówię, zaraz zacznę o tym nowiu, a potem dalej. W ogóle na sam nów to słuchajcie, pomyślcie o jakichś takich trudnych rozmowach. W ogóle wykorzystajcie ten czas dla siebie, dla rodu, dla rodziny. I teraz właśnie tutaj też miałam takie pytanie od Was, o co w ogóle chodzi. A bo wiecie co, zmieniłam zdanie. Te mudry to ja dam na koniec. A teraz po prostu takie ważne rzeczy, które Wam po prostu pomogą znowu w Waszym życiu i funkcjonowaniu. Bo ten nów da Wam taki czas po prostu takiej możliwości znowu zakończenia pewnych rzeczy, odcięcia pewnych rzeczy. Wpływy Skorpiona tutaj z tym Plutonem pomogą nawet na wywalenie jakichś takich ciężkich rzeczy, odcięcie się od tego i przetransformowanie. Więc może te znowu rodziny, te rozmowy rodzinne przy tych grobach, czy jakieś tam wspólne obiady, czy coś, też mogą być dla Was gdzieś mocne. Ale słuchajcie, to jest dobry czas właśnie na takie powspominanie, poanalizowanie jakichś takich kwestii rodowych. Muszę znaleźć ten odcinek, co tam Wam nagrywałam kiedyś, jak przygotowywujemy się do pracy z rodem, bo też takie sesje prowadzę. No i tam właśnie jest no, takie ogólne założenia, na co powinniśmy w naszym rodzie zwrócić uwagę. Także rzućcie sobie potem jeszcze pod tym nagraniem okiem, będziecie mieć jeszcze linka właśnie do tematu rodu i tych ważnych takich kwestii. No bo wiecie, metagenealogia, psychogenealogia, to wszystko wpływa na Was, na tu i teraz i czasem nawet nie macie pojęcia, jak wiele gdzieś tam albo tym przodkom zawdzięczacie, albo w drugą stronę, no właśnie niekoniecznie. I tutaj też czas jest z takimi rzeczami niektórymi się pożegnać, tak? No więc tak, dzisiaj jest już taki szczególny dzień, więc od razu mówię, że od dzisiaj do niedzieli nikogo nie przyjmuję, bo to są takie momenty, kiedy my po prostu mamy uchylone drzwi, tak? Są dwa takie, można powiedzieć, taki raz, taki czas jest do roku, tak? Czyli dzisiaj się to zaczyna, uchylone drzwi. Co to znaczy? Że jest bardzo cienka granica między światami i dlatego też <laughs> prawdopodobnie dzisiaj sobie dali ten sabat Samhain, tak? Po prostu połączenie wszystkich świąt naraz, tak? Więc mamy tutaj, właśnie, bo to się pytaliście, czy dzisiaj też pali znicze, bo my jesteśmy przyzwyczajeni, że znicz palimy tylko i wyłącznie, tu mam wkład, słuchajcie, wkład 55 godzin. Już mi się pali dłużej. Ciekawe dlaczego. Ja tak się śmieję, że myśmy w poniedziałek, słuchajcie, zaczęli nagranie. To jest wkład 55 godzin.
W poniedziałek wieczór, jak robiliśmy te nagrania o duchach, te dwa odcinki, to zapaliliśmy, więc wy na wszelki wypadek też sobie zapalcie znicze, bo to jest tak, że jak się w ogóle mówi o duchach, w ogóle jeżeli się o czymś mówi, to się to gdzieś tam przywołuje, tak? No myśmy tam o tych duchach mówili troszeczkę głębiej, no ale to jest tak, że istnieją, także tutaj trzeba mieć wiedzę. No i co? No i w tych dniach to, jak to się mówi, lepiej sobie, jak możecie, zapalić ten znicz, niech on się pali, bo tak, dzisiaj to jest taki dzień, gdzie powiedzmy macie nie tylko duchy, ale też te tak zwane demony, tak? Japończycy tam mówią głodne duchy, Słowianie też mówili głodne duchy, więc dzisiaj ogólnie zapalamy znicz, tak prewencyjnie, jak to się mówi, dla głodnych duchów, dla tych istot, które to potrzebują tych właśnie tego ciepła, tego grzania się, tak? No więc po prostu zapalamy. To jest na takiej zasadzie, że dajemy taki rodzaj ofiary, żeby zostawiły nas w spokoju. No, jeżeli chodzi o odpalanie 1 listopada, no to wiadomo, to jest związane właśnie oddanie czci naszym przodkom, bliskim, wszystkim tym osobom, którym po prostu należy się jakby wspomnienie, tak? Tak to nazwijmy, i wieczny odpoczynek. No i drugiego, słuchajcie, macie piękny dzień na pracę z rodem. Tam widzę, że Rachel ustawił na VTV nasze nagranie jeszcze tam właśnie z września. Tam mieliśmy więcej gadać o pracy z rodem, wyszło jak zawsze, także do tematu pracy z rodem to jeszcze wrócę. No ale dobra, praca z rodem. Bierzecie sobie, słuchajcie, swoje zdjęcia rodzinne, bierzecie to wszystko, co jest dla Was fajne, cenne, związane z rodziną, mogą być jakieś przedmioty. Możecie sobie zrobić taki właśnie rodzaj ołtarzyka. Możecie tego dnia, ale właściwie już nawet 1 listopada, po prostu zwrócić się do tych przodków, powiedzieć im to, co czujecie, to, co chcielibyście im powiedzieć. Możecie mówić do zdjęcia, tak? To jest tak, że oni są bliżej was w tym momencie. To jest ten dzień, tak jak mówię, kiedy oni tak jakby wracają też do swoich siedzib, do swoich miejsc zamieszkania. Także tutaj po prostu ich uczcijcie, no tak to nazwijmy, tak? Tam już no nie musicie jak starzy Słowianie zostawiać miseczki z mlekiem, miodem, chociaż oni tak trochę dla duchów, trochę dla bożąt, czyli dla tych skrzatów, tak? Tylko po prostu oddajcie im hołd, prawda? I teraz, także fajnie by było, jak sobie zaczniecie znicze palić dzisiaj, to skończcie prewencyjnie w niedzielę, bo dzisiaj wrota się otwierają, a w niedzielę to już tak całkiem domykają trzeciego, tak?
No i teraz tak, to jest, ponieważ to jest ten czas cyklu życia i śmierci, i jeszcze nów, tak? Czyli tak jak mówię, odcinamy się od jakichś takich starych rzeczy, jeszcze sobie analizujemy jakieś sytuacje rodzinne, wybaczamy, tak? To jest też taki super czas na wybaczenie, wybaczenie rodzinie, wybaczenie sobie. Zresztą też mamy różne też takie mocne właśnie sesje, gdzie jeszcze te tematy rodzinne wychodzą i czasem przodkowie też się, że tak powiem, zgłaszają. Także warto to do tu i teraz, do tego, co jest dla Was najważniejsze, zrobić. Potem możecie sobie w ogóle wzmocnić swoje własne połączenie w ogóle duchowe z górą, ze źródłem, tak to nazwijmy, z Bogiem. Tutaj właśnie kwestia tego waszego smutku, bólu, przekształćcie to po prostu w jakiś rodzaj wartości, tak? To jest bardzo ciężko, tak? Pamiętajcie, że śmierć jest transformacją, tak? I po prostu teraz zmarło nam naprawdę dużo różnych wspaniałych osób, ale one są bardziej tam. No, powiem tak szczerze, że najrzadziej to chyba na cmentarzu. Najrzadziej to tam, gdzie ich pochowano, a bardziej się, że tak powiem, jeżeli kręcą, no to w innych miejscach, tych, w których lubili, w których po prostu gdzieś tam bywali, mieszkali, z którymi byli powiązani, więc tu jest jeszcze taki mocny temat. No i tak, no tak jak mówię, drugi super czas na wyjaśnienie tajemnic rodzinnych, jeszcze jakichś takich rzeczy, żeby to po prostu puścić, odpuścić, wybaczyć. Pamiętajcie, że nasze babki i prababki podejmowały pewne decyzje, bo musiały. Tak samo nasi pradziadowie. No my na szczęście nie byliśmy w tak ciężkich czasach jak zabory, ani druga wojna czy pierwsza. I oby byśmy nie byli, już nie mówiąc o pewnych rzeczach, co się tam zadziewały jeszcze za komuny. No tutaj jeszcze właśnie zadawaliście pytanie, no dobra, 5 są wybory w Stanach, oczywiście wiadomo, też może mieć to na nas wpływ. Także, jakby to powiedzieć, czasem lepiej być przygotowanym na wszystko, ale ja oczywiście nie sugeruję, że coś będzie, nie będzie, ale na pewno może mieć to wpływ na rynek światowy, na kursy walut, na wszystkie takie rzeczy tak jakby no, zależne pod tym kątem geopolitycznym, tak? Może być temat zamieszek, no bo wiadomo, ci wygrywają, tamci. Tutaj to nasz program od pełni do nowi obejmuje dwa najbliższe tygodnie do następnej pełni, tak? 9, tak jak patrzę, mamy połowę kwadry. No i potem 11. 11 jest w poniedziałek i 15 jest znowu pełnia, tak? Czyli tutaj mamy znowu temat ruchów narodowych, naszej wolności. No, że mamy Plutona, Skorpiona, to tu może być różnie. Także no też te osoby, które gdzieś tam się będą wybierały, bo z tego co wiem też pozakazywali różnych rzeczy. No ja tylko powiem, że dlatego nie używam tu pewnych nazw, bo jak nazwałam po imieniu jakby to <laughs> powiedzieć, może tak powiem, nasz marsz wolnościowy i tam, który był, na którym byłam swojego czasu jeszcze tam, myśmy byli na początku sytuacji na C, jak to się wszystko zaczęło, to wykasowali mi wszystkie filmy właśnie i pozawieszali kanały. Także kanał Obywatele Świata to już tak zostawiłam po prostu, bo już mi tam mieli go zamknąć. Drugi kanał KOSMI TV, to tam macie jeszcze jakieś wybrane filmiki, te, które zostały niewykasowane z tego marszu. Kurde, no słowo na ny, no nie wiem. Dobra, zaryzykuję, powiem niepodległość. <laughs> No właśnie za to słowo mi usunęli filmiki, wiecie? I za tą datę, ale okej. Także jakby to powiedzieć, zostawiam Wam tutaj, jak to się mówi, wolność takiego decydowania, żeby wszystko było bezpiecznie i okej. I teraz tak, to są te ważne rzeczy. Tutaj jeszcze było pytanie, kto wygra. Wiecie co, no ja powiem tak, to jest bardzo zmienne, różne są te ścieżki przeznaczenia. Zawsze może ktoś powiedzieć, no ja powiem tak, no jak nasz kolega Jasnowic tam w lipcu patrzył, jemu wyszło, że pani, tak to nazwijmy, no ja wtedy czułam, że raczej jednak pan, bo tak się przestrzeń układała, niby dalej przestrzeń układa się na pana, tak? Ale tu też możemy powiedzieć, no okej, ale różnie może być przed. Zresztą jest cykliczność zdarzeń, są też zamachy na prezydentów, tak to powiem. Różnie, różnie tam może być. No i też zawsze jest to powiedzenie, nieważne kto wygrał, ważne kto liczy głosy. No mi tam oficjalnie niby wychodzi, że pan, no zobaczymy, ale tak jak mówię, to są takie zmienne, że dobra, to już nic nie mówię więcej. Zobaczmy sobie jeszcze tak z ciekawości tutaj, chociaż ja w ogóle się kart dzisiaj nie powinnam tykać, ale okej. No właśnie, także tutaj mamy, no dobra, przekupstwa, różne rzeczy, ja już, dobra, tu się nie udzielam w tym temacie, zobaczymy, poczekamy sobie tam do, że tak powiem, następnego tygodnia. Powiem tylko tyle, cokolwiek by się nie działo, to po prostu tradycyjnie nasza stała afirmacja, jestem bezpieczny, jestem w dobrym czasie, z dobrymi ludźmi, we właściwym miejscu, tak? Tak jak mówiliśmy, kataklizmy były i będą, tak? I akurat ktoś w tym czasie, co w Hiszpanii była powódź, może w tym czasie nie był tam, tak? Inne osoby były, więc to jest tak, że nawet w obrębie tego samego miasta może się coś zadziewać, ale was niekoniecznie musi tam być, prawda? Wy możecie być dokładnie gdzie indziej, albo tak jak mówię, w tym jednym wagonie, który się nie rozbił, albo w tym jednym mieszkaniu, gdzie blok się nie zwalił, tak? Także to jest tak jeszcze w temacie.
Tutaj jeszcze zobaczymy od razu te mudry dla Was, bo to było ważne. Tutaj też były prośby, zobaczymy. Przetasowałam, wylosowałam. No i słuchajcie, co nam wyszło na ten czas. Ciekawe. Znowu mamy temat mudra muszli. Myśmy to już kiedyś pokazywali. Tutaj był temat właśnie taki. W głębi duszy wiem, co jest dla mnie dobre i ważne, tak? Czyli znowu mamy temat wyborów. I mamy mudrę, która działa dobrze na przepony, na głos. Jej stosowanie przynosi wewnętrzny spokój, harmonię oraz rozbudza siłę intuicji. Czyli to jest też to, co wiele z Was nad tym pracuje. Zresztą też osoby, które przychodzą do mnie na sesję, też im się ta intuicja niesamowicie zmienia, ale to są osoby, które przychodzą gdzieś tam w miarę regularnie, pracują i w ogóle też mają, mówię, zdolności, także no dobra. To zobaczcie sobie tutaj. Tu jest też sugestia, że jeżeli wy robicie tą mudrę, to możecie ją robić od razu z mantrą OM. I to jest na takiej zasadzie, że z każdym wydechem możecie ją po prostu wyśpiewywać, czyli powiedzmy OM. Oczywiście dowolnie, długo i tak dalej, i na luzie i tak dalej, tak? Bo to też mówimy częstotliwość dźwięku, która też Wam tutaj uwalnia, no nie? I oczywiście możecie ją kilka razy powtórzyć. No i tutaj to jest to, że to jest takie założenie, że jak Wy tą mudrę robicie i będziecie, czyli po prostu mamy tak, mamy tak, mamy tak tutaj, czyli robimy taki rodzaj zamkniętej muszli, prawda? Więc jeżeli Wy tą mudrę robicie i właśnie się skupiacie, intonujecie, no to niektórym osobom po prostu się tak wyciszenie pójdzie, że poczujecie, po prostu zejdą Wam jakieś prawdopodobnie odpowiedzi, tak? No i tutaj drugą mudrę, o matko, ta jest troszeczkę taka trudniejsza w wykonaniu, to macie mudrę poczucia własnej wartości, czyli to, co cały czas w nas próbują tutaj różne, jakby to powiedzieć, no jest to w nas zawijane, tak, ta nasza tożsamość narodowa, te inne rzeczy. Jestem cenny i dobry taki, jaki jestem. Działam na korzyść wszystkich. Mudra poczucia własnej wartości. Jestem dzieckiem wszechświata i to daje mi prawo do otrzymywania miłości i szacunku, do odnoszenia sukcesów, bycia zadowolonym. Zgodnie z tym traktuję siebie i stawiam sobie wymagania i zaspokajam swoje potrzeby, zachowując przy tym odpowiednią równowagę. Staję się w swojej obronie, jeśli zajdzie taka potrzeba, jestem swoim własnym wsparciem, orędownikiem, kocham siebie, nawet jeśli nie zasłużyłem sobie na miłość. I dlatego słuchajcie, to jest kolejny temat, ród, zasługiwanie na miłość i to jest bardzo mocny temat.
I też jakaś nierówność traktowania w rodzie. To też można sobie, słuchajcie, wszystko gdzieś tam wywalić przy tych wszystkich świętych. No, słuchajcie, no może Wigilia będzie luźniejsza dzięki temu, tak? No za chwilę macie stres na kolejne święta katolickie, które będą, tak? No i teraz tak, jak to mudrę zrobić? Robię z Wami tutaj te palce, potem łączymy te i te, czyli ostatnie i przednie mają być połączone i te też, no nie? Czyli te wszystkie mają być połączone, a te mają być w dole, no ładnie namieszane, nie? A te mają być u góry, tak jakby jednymi przykrywamy drugie, a tutaj zostawiamy te trzy pozostałe gdzieś tam połączone, prawda? I nam wychodzi coś takiego. Dobra, i to jest ta właśnie ta mudra. Ja to chyba zrobię zdjęcie na Facebooku i wrzucę. I też przypominam, że jak coś to mam jako moją taką główną stronę, gdzie jakieś tam informacje zamieszczam, to daję kanał na Facebooku Agnieszka Malczewska-Błaszczyk. A właśnie, i słuchajcie, tutaj jest jeszcze taka kwestia, że jakieś osoby chcą się ze mną skontaktować, a ja się tam miałam odezwać i co one czekają, to bardzo proszę, żeby do mnie napisały na WhatsAppie, bo ja tam mam trochę dużo tych numerów i czasem jakoś to dziwnie ucieka, przesuwa się i po prostu, więc jeżeli gdzieś mieliśmy mieć jeszcze kontakt albo coś, to po prostu zagadajcie, naprawdę, bo też jesteśmy wszyscy w takim mocnym trybie rzeczy, które cały czas się dzieją, tak? Tu też zadawaliście pytania, czas pędzi. Pędzi w tak niesamowity sposób, że wy nawet się, jak to się mówi, nie ogarniacie też niektórzy z jakimiś takimi podstawowymi czynnościami, tak? I no to, że czas przyspieszył, to tutaj wszyscy wiemy. Tu jeszcze było pytanie, czy Halloween jest bezpieczne. No ja myślę, że myśmy tam więcej już poomawiali też w tych dwóch odcinkach o duchach, także tam Was odeślę. Natomiast no powiem tak, jeżeli do wszystkiego podchodzicie z jakimś tam rodzajem powagi, kultury, jakby to powiedzieć, że mi może dwóch słów brakło, jakiejś takiej pokory, skromności gdzieś tam, bo tu jest też taki temat, że nie żartujemy z rzeczy, o których nie mamy pojęcia, tak? Bo to jest tak, że przy tych świętach tutaj, no niektórzy się tam naśmiewają albo mówią, że coś nie istnieje.
No i potem właśnie przez takie zachowania, że tam jak nie zobaczą, to nie uwierzą, dobra, ja też tak kiedyś mówiłam, nie zobaczę, nie uwierzę, no to zobaczyłam, dzięki bardzo, już nie chcę. <laughs> Nie, tak się śmieję, bo z tym tematem pracuję na co dzień, tak? Ale powiedzmy, ja po prostu wiem, że ile razy ktoś tam rzucał to wyzwanie, ale wszystko zależy, jak rzucał, tak? Bo jeżeli on to robił w jakiś taki sposób prześmiewczy, no to się potem źle dla niego kończyło. Natomiast też od razu mówię, że właśnie, bo tutaj też mnie prosiliście, to jeszcze tu Wam powiem tak na szybko, na wszelki wypadek, jakby coś Wam za bardzo w te dni męczyło Was, chodziło, bo i tak już powiem, że ta aktywność, paraaktywność jest już dobrze od 3 tygodni. Ja Wam też przy okazji jeszcze różne ciekawe historie nagram, które miałam ostatnio na sesjach, też powiązane z tym tematem, tylko jeszcze tak patrzę sobie diagnostycznie, jak niektóre się zakończą, bo niektóre są gdzieś tam w toku. No ale dobra, powiedzmy, że macie poczucie, że tu jesteście obserwowani i tak dalej, okej. Palcie sobie te świece, wiadomo, znicze oczywiście z zachowaniem wszelkiego trybu bezpieczeństwa. Druga kwestia, no, wieczny odpoczynek racz im dać Panie, a światłość wiekuista niechaj mi świeci na wieki wieków, amen, naprawdę działa i funkcjonuje. Nawet możecie sobie kilka razy powtórzyć. Aniele Boży Stróżu mój też działa. Zdrowaś Mario, co ciekawe, też działa, także tą modlitwę, którą czujecie, to po prostu odmawiajcie, niezależnie. Jak już jest jakoś, że tak się wyrażę, grubo, jakoś bardzo ciężko, to do Archanioła Michała. I mamy też psalmy i z takim mocnym psalmem jest właśnie psalm 23 między innymi. To jest choćbym chodził ciemną doliną, zgła się nie ulęknę, Pan jest ze mną. I to też takie właśnie mówiące z wiarą zmienia energię. Zresztą słuchajcie, to są wszystko częstotliwości, prawda? Czyli tak jakby te wypowiadanie słowa, wypowiadane z jakąś tam mocą, siłą też dodatkowo, z wiarą, powoduje zmianę częstotliwości na przestrzeni i to tak jakby no powoduje, że te pewne istoty się powiedzmy tam oddalają, bo tego nie wytrzymują. No chyba że jest trochę gorzej, no to jeżeli nie jesteście w stanie ich mówić, to chociaż myślcie, tak? Bo tak jak były te tematy takie dość mocne, czy paraliży sennych, ale to nie były paraliże senne, tylko to było niestety coś innego. No to właśnie to też na to skutkuje. No oczywiście wiadomo, wrażliwe osoby mogą bardziej spać przy takim zapalonym świetle. No ale dobra, teraz jest taki czas, pytaliście się kiedy jeszcze. No jeszcze jest, no i oczywiście w tym czasie też mówię, nie kładźcie kart, nie bawcie się wahadełkiem, ja mówię to w takim sensie, bawcie się, no w ogóle zakładam, że się nie bawimy takimi rzeczami, bo tu możecie być bardzo mocne przekłamania. Ktoś wam może po prostu tak jakby rękę prowadzić, no albo no wprowadzać informacje, których nie chcecie, tak?
No dobra, myślę, że tylko tyle, bo już tam <laughs> 24 minuty minęły, chyba że ktoś ma jeszcze pytanie, ja teraz czatu nie widzę, tam na początku się dwie osoby wyświetliły, także mocne serdeczności dla Was. A jeszcze taka uwaga, sugestia, wiecie, że czasy są troszeczkę inne, więc jak już puszczacie te swoje dzieci po te cukierki, no to lepiej je, że tak powiem, puszczać do tych domów takich, co są powiedzmy ozdobione, co tam ktoś czeka na to, żeby im te cukierki dać. No bo też ostatnio była taka sytuacja, że jednak bardzo dużo osób zmarło, no i niekoniecznie wszyscy się w to Halloween bawią i też są w jakichś ciężkich traumach, a tu ktoś im wpada z cukierkami, no nie? No i też oczywiście jak te dzieci swoje puszczacie i idzie jakaś taka piąteczka, szósteczka, róbcie sobie dyżury rodzicielskie i po prostu idźcie za tymi dziećmi, bo już tak powiem jako pedagog i logistycznie pracując w tych różnych instytucjach, w których pracowałam, dotyczących bezpieczeństwa, no to zboczeńców nie brakuje, no powiedzmy sobie to wprost, tak, albo jakichś degeneratów, dewiantów. Oczywiście wiadomo, puszczamy intencje, żebyście byli bezpieczni, wasze dzieci, ale tak jak mówimy, strzeżonego Pan Bóg strzeże i też lepiej sobie w pewne rzeczy się nie jakby powiedzieć, nie pchać na siłę, tak, bo, tak, no. Dobrze, to trzymajcie się w takim razie do następnej pełni. Pobądźcie sobie z tymi swoimi bliskimi, szczególnie tego drugiego. Ja też wezmę zdjęcia, właśnie wezmę sobie drzewa genealogiczne, pozapalam znicze i to jest taki naprawdę wspaniały czas. I dlatego ja mówię, no dlaczego nie prowadzimy <laughs> sesji na przykład 31? No bo już w zeszłym roku jak prowadziliśmy, to zarówno ja, jak i osoby, które, że tak powiem, były na tych sesjach, miały widok, czuły wyraźnie, że nie jesteśmy sami. I zamiast się zająć sobą, no to nam różne istoty, że tak powiem, lekko przeszkadzały, a nawet lżej. Dlatego mówię, wszystkie te osoby też, które mają te możliwości jasnowidzenia, jasnoczucia i które też gdzieś duchy odprowadzają, albo mają z nimi kontakt, to wy też, bo też pytacie się, co robić, tak? Bo tutaj są też takie osoby, które właśnie no tam się nie uczyły, a czują, no nie? No ja miałam tą możliwość, że mam i jedno i drugie, tak, że i rodowo, i się uczyłam, tak, no ale chodzi o to, że po prostu no możecie z nimi tam, jak to się mówi, pogadać i w ogóle, ale też im wyznaczyć jakieś godziny przyjęć, na przykład słuchajcie, ja w nocy śpię, chcecie, żebym coś dla was zrobiła, proszę od tej do tej godziny przyjmuję, tak? No ja też czuję, że już mi się tu robi gęsto w pokoju, dobra, już nic nie mówię, znicz się pali prewencyjnie.
Także moi drodzy, jak to mówią, miłego Halloween, spokojnych, że tak powiem, tych naszych wyjątkowych świąt. Dla tych, co świętują sabat, no to też życzę spokoju. Jeszcze dodam, jeszcze ostatnia rzecz, bo tak się już z wami żegnam od 4 minut, takie typowe dla mnie, nie? Że po prostu to święto, ten Samhain, ten sabat tak zwany celtycki, wikański, nazwijmy to może pagan nawet, tak, czyli wszystko anglosaskie i tam celtyckie, nordyckie i tak dalej, to było po prostu zakończeniem lata, takim decydującym, właśnie zakończeniem jesieni. To już były ostatnie plony, to już było takie przejście w tą zimę, tak? Następnym takim fajnym świętem, jeszcze takim mocnym właśnie, które będziemy obchodzić, to jest 2 lutego Matki Boskiej Gromnicznej. To też sobie tutaj weźcie pod uwagę. Ja też Wam będę teraz w ogóle zwracać od pełni do nowiu na takie różne jeszcze nasze tradycyjne święta, bo wtedy też jest troszeczkę inna energia tutaj na świecie. Na świecie, w Waszej okolicy. No, dobra, trzymajcie się już tak na pewno i jak to się mówi, niech wszystko będzie w jak najwyższym porządku dla Was. I zakończamy transmisję.